Witam serdecznie, moi drodzy. Po raz kolejny, słuchajcie, zobaczcie, osoby gdzieś tam, które występują w telewizji i na innych śmiesznych stanowiskach, starają się nas zastraszyć, starają się nam znowu mówić, że po raz kolejny jest straszna sytuacja, z którą nie dajemy sobie rady i zamykamy wszystko. Proszę Państwa, no cyrk na kółkach, wyzwólmy się z tego, wyzwólmy się z tego telewizorka, wyzwólmy się z tych ich komunikatów, bo to są tylko i wyłącznie, moi drodzy, komunikaty. Oni, oni nas proszą, że czy moglibyśmy zostać w domu, czy moglibyśmy nosić, wiecie, maskę i czy y, moglibyśmy się y, zaszczepić, słuchajcie, bo to są tylko ich prośby, to są prośby, komunikaty i na te rzeczy zgadzają się ludzie, którzy po prostu, no, mają niską świadomość, mają niską, załóżmy, jakąś tam wiedzę i dlatego pod pretekstem strachu dają się w to wmanipulować, słuchajcie, dają się w to wmanipulować, tak? Spójrzmy na to z perspektywy, moi drodzy, spójrzmy na to z perspektywy, zobaczcie, e, na przykład dla porównania Teksas, w którym od chyba dwóch tygodni już otwarty jest wszystko, hula i tak dalej, i tak dalej, czterdzieści procent zakażenia, słuchajcie, jakiekolwiek w dół, w dół, w dół, w dół, w dół, w dół. Moi drodzy, dalej książka, e, załóżmy w Polsce teraz na ten moment mamy znowu wy, wystrzał, słuchajcie, już nie wiadomo skąd to wszystko się bierze, skoro wszyscy chodzą w maskach, wszyscy się szczepią, wszyscy przestrzegają e, różnego rodzaju mm, dziwnych restrykcji, a dalej statystyki z kosmosu. No słuchajcie, no to jest y, absurd niedorzeczny, jest to symulacja, jest to drukowanie y, statystyk, jest to, moi drodzy, y, tylko i wyłącznie bazowanie na emocji, energii, strachu i to oni robią cały czas, dzieli, rządź i tak dalej, skłócą jednych z drugimi i tak dalej. I obostrzenia, słuchajcie, od soboty do dziewiątego kwietnia. A czemu do dziewiątego? No bo dziesiątego jest rocznica smoleńska, słuchajcie, no i już nie będzie obostrzeń, no bo, no bo jak, tak? I teraz zobaczcie, dociskają ludzi, no bo już nie, no ja już uważam, że osoby, do których ja mówię i trafiam, no to już y, znają mnie, wiedzą mnie, y, <laughs> wiedzą mnie, wiedzą mniej więcej, jaki jest mój punkt widzenia, jaka jest moja perspektywa. Y, jeżeli ktoś tam obejrzał dwa, trzy jakieś moje filmiki, no to już mniej więcej trochę mnie poznał i wie, y, że każdą informację, jaką staram się przekazać, jest to w pozytywnym sensie, że zmiany idą ku lepszemu i wszystko to, co się teraz dzieje, to jest proces oczyszczania ziemi z negatywnych rzeczy, z negatywnych istot i, moi drodzy, swoboda i wyzwalamy się pomału, tak? Więc, moi drodzy, zobaczcie to. Zajeżdżanie gospodarki, zajeżdżanie ludzi, zdrowie. Słuchajcie, no minister jakiś tam ten śmieszny ekonomista mówi, że e, odwoływać różnego rodzaju zabiegi i tak dalej, i tak dalej, bo jest wielkie, wiecie, wielka tragedia, nie wiadomo co się dzieje, kichają i, i kaszlą ludzie, nie? Gdzie, tak jak mówię, e, książka polskiego wirusologa doktora bodajże Jabłońskiego, siedemdziesiąty piąty rok, możliwe, że przekręciłem, Leon Jabłoński, o, nie przekręciłem, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty trzeci rok, moi drodzy, w której jest opisana charakterystyka koronawirusów, że to są śmieszne jakieś bakteryjki, które bardziej atakują jakieś zwierzęta i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I jest tam już w tym roku napisane w siedemdziesiątym trzecim, że mutują i y, mają w nawyku atakowanie tego samego, załóżmy, jakby to powiedzieć, nosiciela, tak? Czyli może mieć ktoś znowu jakieś, wiecie, katar, kaszel, objawy grypopodobne, tak? Bo to jest objaw grypopodobny. Dodatkowo, no mówię, ja w swoim życiu w przeszłość, patrząc w przeszłość, yy, też kilka razy nie miałem jakiegoś smaku, węchu i tak dalej, i tak dalej. Także słuchajcie, yy, pan się ostatnio jeden też oburzył, tak jak moi znajomi, gdzie na początku rok temu, w marcu zacząłem nagrywać, że Bergamo, Bergamo, Bergamo umierają, gdzie to wiecie, podstawione zdjęcia, no ale okej, nie wracamy. Yy, moi drodzy, widzimy, w jakim celu to jest robione. Zajechanie zdrowia ludzi, zajechanie gospodarki i nagle, słuchajcie, co będzie dzisiaj rano w telewizji? Pyk! Ósma rano, słuchajcie, ktoś mi wysłał pytanie na śniadanie, dochód jakiś tam z Afriko dla każdego, tysiąc dwieście złotych dla dorosłego i chyba tam czterysta czy pięćset na dziecko. No i teraz słuchajcie, oni dwudziestego, pewnie wiecie, w połowie marca będzie tak, że oni wyskoczą w super, wiecie, wspaniałymi pomysłami i ludzie już po tych wszystkich, wiecie, po, po tym roku gnojenia, bo naprawdę, no, to było tak, jak ktoś tam mało używał wiedzy innej niż telewizor, gazety i tak dalej, to dla niego ten czas był mordęgą, bo cały czas gnębienie, cały czas strach, niepokój, obawy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc moi drodzy, zobaczcie, przez rok czasu zajechali gospodarkę, zajechali te dziedziny, które, te dziedziny, które przynosiły najwięcej, jakby to powiedzieć, pieniędzy, czyli różnego rodzaju, wiecie, no, gastronomia, hotele, wszystkie, no, sezonowe rzeczy. Chcieli zajechać, chcieli po prostu jak najwięcej ludzi wykruszyć, żeby jak najwięcej ludzi powiedziało, nie no, pomóżcie nam, pomóżcie nam, tak? I to jest ta sama zasada, która działa przez w wielu, wiecie, państwach wstecz, wcześniej, wiele, wiecie, schematów odgrywanych jest cały czas. Więc stwórzmy problem, słuchajcie, stwórzmy problem, niech problem się rozniesie, rozdmuchajmy go, tak, media rozdmuchają problem, tak, wszyscy, wiecie, się boją i nagle oni na białym koniu mają, słuchajcie, rozwiązanie, tylko musimy oddać wszystkie swobody, wszystkie rzeczy, które y, pozwalają nam czuć się niezależnie, musimy oddać im i oni nam dadzą rozwiązanie. No to słuchajcie, jeszcze raz mówię, jeżeli mamy auto, słuchajcie, mamy auto, które daliśmy, załóżmy, wujkowi, który o nie nie dbał, mieliśmy super auto zadbane, czyste, ładne, piękne, daliśmy je wujkowi, wujek jeździł cztery lata, zajechane, słuchajcie, no klei się, brud, smród i tak dalej. No i wujek mówi, weź mi daj to swoje nowe, ja se pojeżdżę. No to jak wujek nie umie dbać o stare auto, no to wujkowi nie dam nowego auta, no bo wujek, kurde, upaprze znowu i będzie, będzie niefajnie. Tak samo oni, jak nie umieją, nie umieli rządzić, nie umieli, nie wiem, sprawować władzy, czegokolwiek, jak to nazwać, nad, nad ludźmi w sposób taki, żeby było chociaż większość zadowolona, a nie, a nie, nie wszyscy, bo oczywiście wszystkim się nie dogodzi, no to jak można powiedzieć, teraz wprowadzamy, wprowadzamy coś nowego, co będzie super dla wszystkich? No nie, no nie, no nie, ja w to nie wierzę, nigdy w to nie wierzyłem. Cały ten cyrk jest, słuchajcie, odgrywany, odsmażany i oni myślą, że wszyscy będą robili tak, jak oni chcą. No nie, bo jesteśmy wolnymi istotami i nic nam nie mogą zrobić bez naszej wolnej woli. Co więcej teraz, słuchajcie, w Unii Europejskiej wyszła ta jakaś dyrektywa, znowu teraz się to potwierdziło, że Nie można szczepić, słuchajcie, na siłę, nic nie ma takiej możliwości, że kogoś trzeba przymuszać, nie ma takiej możliwości. I druga sprawa, te osoby, które nie wybiorą jakiejś tam drogi, załóżmy takiej, jak tam większość sobie życzy albo coś takiego, to nie ma prawa wobec nich żadnych restrykcji, żaden rząd, jakby to powiedzieć, egzekwować, tak? Czyli spokojnie, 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 spokojnie. Oni, tak jak mówiłem, straszą, rzucają te różne scenariusze i patrzą, do którego scenariusza pójdzie najwięcej naszej energii. Tam, gdzie więcej ludzi, ta świadomość, załóżmy, zbiorowa powie, okej, dobra, to, to jak nam pozwolili wyjść z jednej klatki, to niech nas już leją, ale no będzie dobrze, tak? No więc jedna grupa jest tu, inne są tu i oni patrzą, na który scenariusz mogą zebrać sobie najwięcej energii, gdzie najwięcej ludzi będzie za, a nie przeciw i będą jak najmniejsze jakby protesty, tak? Ale dlaczego mamy wybierać ciągle między mniejszym złem, a większym złem, tak? To mówię, cała ta scena polityczna, wszystkie te różne instytucje, dziękuję. Religia, już to jest wszystko do kontroli, już doskonale o tym wiecie, bo też nieraz o tym mówiłem. I każdy ma właśnie y, swój umysł, swoje serce, y, dzięki czemu może sprawdzać, weryfikować informacje. To, co z nami rezonuje, dobieramy, to, co z nami nie rezonuje, odrzucamy. I tak jest ze wszystkim w życiu, tak? Tym, czym my emanujemy, tym, czym my w środku emanujemy, tym, czym jesteśmy przesiąknięci, tak wygląda nasz świat tutaj na zewnątrz. Jeżeli jesteś zepsuty, masz tam w sobie mnóstwo jadu i tak dalej, i tak dalej z przeszłości, którego nie przepracowałeś, pracowa- przepracowałaś, no to, no to twoje życie wygląda tak, że wstajesz i ci się nic nie chce, tak? No bo wstajesz i już pomyślisz, kurde, znowu taki dzień, o nie, patrzę, znowu pada, o nie, znowu, o ja, coś tam, śnieg spadł, nie ma, niemożliwe, co ja zrobię, tak? Więc eskalujemy te stany, w których się znajdujemy, a jeżeli je przepracujemy, rozwiążemy, to tak samo na rzeczy ze świata codziennego będziemy patrzyli z innej perspektywy, moi drodzy, tak? No i słuchajcie, jeszcze kolejny taki logiczny, logiczne takie, wiecie, logiczne takie aspekty, że zobaczcie, no stworzyli teraz panikę, stworzyli, wiecie, chaos, że tam dużo ludzi się boi, dużo ludzi się, jakby to powiedzieć, no obawia o siebie, jak nie o siebie, to o innych, no bo tak jest, wiecie, no tak jest, tak to sobie wymyślili tą pandemię strachu. No i moi drodzy, zobaczcie, no sprawdźcie sobie wstecz, coś, jakie były artykuły dwa lata temu, trzy lata temu, cztery lata temu, w okresie jesiennym, wiosennym, no to słuchajcie, czterysta tysięcy ludzi chorych na grypę, w samym Mazowieckim pięćdziesiąt tysięcy łóżek zajętych i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc to, co się teraz dzieje, no nie jest niczym nowym. Nie jest niczym nowym, to jest grypa, tak? Grypa, mówię, sprawdźcie sobie książkę, jeszcze raz mówię, Leon Jabłoński, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty trzeci rok. Sprawdźcie książkę, jest w P D F-ie, w różnych, na różnych portalach, gdzieś tam kto poszuka, to znajdzie oczywiście. No i moi drodzy, jeszcze ciekawa informacja, zobaczcie, prezydent Tanzanii, gościu, który od samego początku się z nich śmiał, mówił, że koronawirusa nawet mają te owoce, moi drodzy, owoce, zwierzęta i tak dalej, i tak dalej. Później powiedział, że nie chce od nich żadnych szczepionek, nic nie brał. Wczoraj na, na serce, nagle gościu sześćdziesiąt jeden lat, na serce, na, na, na serce nie wiadomo co się stało, nie? No słuchajcie, no to też mi już śmierdzi, no bo to był jedyny gościu z tych, yy, z, zewsząd, gdzie na niego już wiecie, i na W H, i W H O, i inne te europejskie instytucje mówiły, że o matko, pieniądze my im dajemy na walkę z tym, a oni, a oni nie mówią, że nie ma. Słuchajcie, tam wszystko, turystyka, wszystko działało normalnie, bo on powiedział chyba w maju tam, czy wcześniej, nie no, w maju, w marcu wystartowało, to on w maju powiedział, że już wygrał wszystko i dziękuję. No i niestety pan był nie, niewygodny, więc został pan uciszony, ponieważ no, no wyłamał się z tego całego ich planu, który tak świetnie, załóżmy sobie, tam myśleli, że realizują. Gość od początku powiedział dziękuję, no słuchajcie, no szanujmy się, to jest ściema, tak? No i, i, i moi drodzy, dlatego został tak potraktowany, a nie inaczej. Także słuchajcie, najważniejsze informacje. Rada ta europejska jakaś tam powiedziała, że nie ma możliwości, aby na siłę kogoś gdzieś tam ganiać w czymś, że musi jakieś leki przyjmować albo coś. I po drugie, nie mogą, słuchajcie, za brak przyjęcia tego nakładać żadnych restrykcji, które by w jakiś sposób dyskryminowały taką osobę, tak? Jeszcze coś mądrego sobie wypisałem? A, jeszcze, jeszcze mam jedną rzecz taką. Słuchajcie, moi drodzy, czyli widzicie, no stworzyli, stworzyli chaos, stworzyli taką, taki scenariusz, że ludzie już tego mają dość, ludzie chcą już z tego wyjść i oni teraz wyjdą, słuchajcie, z rozwiązaniem na, na ręce, słuchajcie, mamy nowy ład, mamy nowe wszystko zrobimy, tylko oddajcie to, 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 to i to, siedź tam w domu najlepiej i już nie można normalnie wychodzić. I tak samo ludzie, którzy wzięli te śmieszne tarcze jakieś różne i tak dalej, no to teraz siedzą u nich w kieszeni, no bo tam pewnie było kruczków tyle, że nie ma kozaczenia, nie ma odzywania się. Widzę zresztą po jednym znajomym, który miał siłownię i na początku, słuchajcie, bardzo tam narzekał i tak dalej, i tak dalej, a później jakieś tam transze wpłynęły, także już jest cisza, spokój, już, już, już jest okej. Więc moi drodzy, mm, wszystko zależy od nas, każdy miał wybór, każdy podjął takie, a nie inne decyzje w swoim życiu. Przykro mi jest jeszcze, że na przykład no, osoby jakieś, które też mają, jest wiele osób w nie wpaczonych, pewnie tak jak mówiłem, artyści, chyba jeszcze ten Pinkas, Pin, Pinkas, ten taki, on był jakimś tam ministerkiem, czy kim on był, na jakimś spotkaniu mówił jeszcze, z pół roku temu oglądałem, mam na pewno gdzieś nagrany kawałek, jak mówił, żeby zaciągać celebrytów i innych ludzi do akcji szczepień i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, bo oni mają większą siłę przebycia, przebicia. No i słuchajcie, mamy tego pana, pana tego, pana Złotopolskiego, który, wiecie, no wczoraj ten filmik widziałem, naprawdę współczuję chłopu, współczuję, jak jest tak chory, to ja mu naprawdę współczuję, ale widziałem też filmik jakiś tam sprzed miesiąca i, i tak dalej, gdzie pan, pan, pan ten, jak on ma, Pan Piasek. Imprezka była, słuchajcie, w domu, jakieś urodzinki, oczywiście hasło y, J PiS, tak i tak dalej, gdzie ja mówię, gdzie to nie chodzi, że to PiS jest zły albo coś, bo jakby P O było u władzy, albo jakakolwiek inna partia odgrywałaby ten sam scenariusz, bo zarządzają korporacje, a to są ich y, przedstawiciele i my nie jesteśmy wcale y, obywatelami korporacji, tylko jesteśmy wolnymi ludźmi, którzy mieszkają y, w Polsce, a nie jesteśmy jakimiś, wiecie, papierkami, dowodami i tak dalej, i tak dalej, bo to jest ściema, to jest system korporacyjny, który, w który daliśmy się wplątać. No i słuchajcie, ten biedny gościu płacze, no mówi, że bardzo ciężko. Ja tak miałem, jak, jak piłem kiedyś alkohol i pochlałem za dużo, to tak miałem właśnie na drugi dzień, że nie mogłem mówić i wydawało mi się, że umieram, bo y, wychodzi na to, że pan Piasek widocznie nie robił, nie przestrzegał albo ograniczeń, albo czegoś innego, no bo skoro, słuchajcie, biedny jest tak chory mocno, no to nie wiem. Więc moi drodzy, widzicie, co pieniądze robią z ludźmi. Jedni idą za mamoną, drudzy idą za prawdą. No i niestety to się mamona i prawda, no bardzo się ro, roz, rozmywają, roz, roz, rozmieniają, tak? Widzicie, artyści wcześniej też płakali, każdy gdzieś tam przeżywał, wszyscy, wszyscy przeżyli, słuchajcie, ale wszyscy artyści przeżyli. Wszyscy artyści przeżyli. Ciężko chorzy artyści, wszyscy przeżyli. Nikt z artystów nie umarł. Ale e, lekarz, który znowu taki był, ostatnio też widziałem, że się zaszczepił drugą dawkę. Napisałem sobie nazwisko, ale nie mogę teraz znaleźć. Lekarz pan, pan Saudan, możliwe, że pan Saudan. Po, po pierwszej dawce tak samo pan doktor niestety, niestety odszedł. Wiele krajów już się wycofało z tej Astry i tak dalej. U nas niestety pan doktor powiedział, o, pan rzymski Piotr powiedział, brać co jest, nie wybrzydzać. Chodzi o to, żeby przyjąć produkt, zużyć produkt, bo to są pieniądze, tak? Ale też, żeby nie było, pan Zbigniew Martyka, bardzo w porządku doktor, poczytajcie sobie, co mówi, co pisze, że nie można zrobić szczepionki, jeżeli wirus nie został wyilos- wy i wyodrębniony. No, moi drodzy, także to już jest tak samo ten doktor na H, który w tym programie po dwudziestej na jedynce porozmawiajmy, czy rozmowy wieczorne jakieś tam mówiłem, tak samo mówią, że no to jest cyrk, to jest scenariusz, to jest no iluzja, no to jest iluzja, moi drodzy. Więc słuchajcie, bardzo się cieszę, że coraz więcej ludzi dostrzega to wszystko, że coraz więcej ludzi y, umie porozmawiać, nawet jeżeli ktoś się nie zgadza ze wszystkim, co mówię, to umie podać merytoryczne argumenty, umie powiedzieć coś y, nieprzepełnionego jadem, coś dzięki czemu, y, wiecie, nie jest tylko tak, że wyzywamy się i tak dalej, bo zobaczcie, stworzyliśmy bardzo fajną społeczność, za co jestem wam bardzo wdzięczny. Y, mamy już tam kilka, kilkaset, kilka, kilkaset osób jest po prostu z nami, wspieramy się, ogarniamy się, rozmawiamy i coraz więcej ludzi poprzez właśnie rozmowę, bo walcząc, wiecie, z kijem na dworze, no to też no atakujesz kogoś, no to to później wróci, tak? No to nie widziałem nigdy, żeby gdzieś tam ktoś się bił i się pogodzili nagle, bo zawsze gdzieś tam coś zostawało, więc tak jak Osho napisał, walcząc, no ciągle walcząc, no nie można mm, Na następny odcinek to zostawię. Jeżeli walczymy, no to ciągle walczymy, jesteśmy, wiecie, w formie walki, tak? Cały czas, o, musimy to zrobić, to, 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 to. Więc nie jesteśmy, wiecie, no, jakby to powiedzieć, do końca wolni, nie? No bo jednak jesteśmy gdzieś ta walka zaszczepiona i musimy to zrobić, to zrobić, pokonamy jednego, później drugi wyskoczy i tak dalej, i tak dalej, ale na to odrębny odcinek. Moi drodzy, jesteśmy wspaniałymi istotami, które widzą, które chcą widzieć, które się rozwijają, które pracują nad sobą, które dzięki pracy nad sobą, nie wiem, inspirują innych, bo o to chodzi, żeby, wiecie, każdy zajął się sobą, wiecie, telewizor pyk i każdy zajął, no to już większość z was, osób tutaj z mojego kanału, już wiem, że no przecież nikt nie ogląda, bo to każdy siebie szanuje i swój czas i yy, to, czym się karmimy, tak, czym karmimy swój umysł, swoją duszę i tak dalej, tak? Więc, moi drodzy, mm, doskonale wiemy, że to jest tylko chwilowy, przejściowy moment. Żyjemy we wspaniałych czasach, których my będziemy świadectwem, tak? Więc zachowujmy te naj, naj, najszlachetniejsze wartości, mówię, miłość, dobro, pomoc, światło, wsparcie. Słuchajcie, wspierajmy siebie, wspierajmy innych, pomagajmy sobie, pomagajmy tym, którzy chcą, bo jest wiele osób, które niestety, no, tak są bardzo, wiecie, zapatrzone już klapki na oczy, że niestety, no, mm, ciężko bardzo będzie je wykaraskać z tego wszystkiego i po drugie, no, każdy musi chcieć. Każdy musi chcieć i zdać sobie sprawę, że bez naszego przyzwolenia, bez naszej zgody nic nam się nie może stać, nic nam nikt nie może zabrać, odebrać, ani nic takiego, moi drodzy, tak? Dzielmy się tą pozytywną energią, tak jak mówię w każdym filmiku, prawda, miłość, dobro, tak? Światło. Jesteś światłem, świecisz na innych, inni widzą, o kurde, zobacz, idzie bez maski. Kurde, no, mi też to się gdzieś myślało, może tak zrobię, dobra, może z nim zagadam, może coś, może tamto. Także słuchajcie, rozświetlamy czasem, dajemy dobry, wiecie, dobry, jakby to powiedzieć, przykład, dobrą wibrację, nieraz nieświadomie i o to chodzi. Bądźmy tym światłem, bądźmy tą miłością, bądźmy tym wsparciem dla tych, którzy jeszcze tego potrzebują, którzy jeszcze chcą się zmienić, którzy jeszcze gdzieś tam się zastanawiają. Pozdrawiam serdecznie i do następnego razu. Dzięki wielkie.